Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w grze na Robloxie Zbuduj łódź na skarby i właśnie będę wygrywać tą grę, więc chciałem to nagrać, bo trzeba było tu przebyć taką wielką drogę przez całe i tam były różne przeszkody, żeby dojść. A ja już dopłynąłem. No tu ktoś właśnie też próbuje. Ale ja już dopłynąłem. I jest tu serio skarb. Więc zobaczymy, co tu będzie. Kłódka się odblokowuje. I złoto. Dajemy. Jakiś tutaj blok do budowania tej łodzi. Aha. I znowu dużo złota. Dwa jakieś takie skrzynki. I to chyba tyle. No tyle z tego, co dostaliśmy. No, ten blok chyba musi być jakiś dobry. Zobaczymy. Postawimy tu. No nie wiem, co to jest za blok, ale to chyba musi być jakiś dobry blok, że go dostaliśmy. I jeszcze taki easter egg był, taka tajemnica gry była, że trzeba było zrobić taką przeszkodę i się też dostawało takiego tutaj stworka oraz pokonałem bossa w Ryzrykim, Galakcji Ryzrykim, takim, który, gdzie tu jest. I tą katapultę dostałem i zobaczcie, co ona robi. Mogę się z niej wystrzelić jako takie jajko. No. Więc fajnie. Fajna w ogóle była gra. No. I mogę wam powiedzieć, jak to się mi udało, że po prostu popłynąłem tak. Zbudowaliśmy łódź z ryzykiem i tą katapultą ja się wbiłem i potem poleciałem dalej jetpackiem.